Hej, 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 witam was wszystkich z tej strony Caldern. E, wracamy do naszych przygód z grą Prince of Persia: The Sands of Time. E, wracamy oczywiście w dość opłakanym stanie, jako że w ostatnim odcinku tuż przed zakończeniem e, mieliśmy do czynienia z dość sporą grupą przeciwników. Ledwo przeżyliśmy, jak widzicie. E, aktualnie przydałoby nam się jakieś źródełko z wodą. E, no, mam nadzieję, że zaraz jakieś znajdziemy.
Co?
W tej chwili spróbujemy się przebić przez ścianę i lecimy dalej. O, dokładnie tego właśnie mi brakowało. Jesteśmy mniej więcej, no mniej więcej, prawie w połowie gry. Yy, wszystko można zobaczyć w trakcie, gdy zapisuję właśnie yy, postęp w grze.
Musimy otworzyć te drzwi. Poszukaj przycisku.
Wszystko jest pokazane w procentach.
Drzwi są otwarte! Wchodzę!
Nie!
Aktualnie jesteśmy bodajże przy czterdziestu czterech procentach.
Czekaj na mnie! Hol żołnierzy.
Tak więc prawie w połowie.
Zapach jedzenia dopiero co zdjętego z kuchni. Kilka godzin temu przy tych stołach siedzieli ludzie, rozmawiając i żartując podczas wieczornego posiłku. Dokładnie tak robią to ludzie u mojego ojca w Siraf. Kiedy nie są na służbie, czują się bezpieczni w murach zamku. Nie mają wokół siebie wrogów, z którymi mieliby walczyć. Skąd mieliby wiedzieć, że wróg...
Tak, już na samym początku wa- walka.
Pomóż mi!
Musimy ratować Farę. O, dobra.
Za tobą!
Aj, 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 aj.
Za tobą!
Strasznie ich tu dużo. I mało miejsca jest. Wow, wow, wow. Szybko wstawaj.
Au! Przepraszam.
No. Jakieś mm, ciekawe przycinki mam. Ciekawe, czym to może być spowodowane. W trakcie nich dostałem jeszcze strzałą od Fary. Dobra, ale to nie koniec walki. Cały czas muszę monitorować, jak tam Fara sobie radzi. Wow, wow. Nie jest dobrze. Powinienem przeżyć tą potyczkę. No i dobrze, kolejny zapis, nie tak daleko od ostatniego, który znalazłem. Tak więc nie sądzę, by procenty postępu ruszyły jakoś znacznie do przodu. Ale przynajmniej możemy zobaczyć mniej więcej, co nas czeka. Zapisujemy. A, trzy procenciki. To nie jest tak najgorzej.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Okej, lecimy dalej. Drzwi zamknięte, tak więc przydałoby się coś leczącego, dokładnie. Na szczęście tak się składa, że te źródełka z wodą są dosyć um, często spotykane. Muszę znaleźć teraz jakieś wejście na górę. To chyba będzie właśnie
Wiesz, że nie umiem się wspinać tak jak ty.
ta droga.
Dokładnie. Teraz hop na drugą stronę. Coraz wyżej. O, widzę nawet ch-, kolejną chmurę piasku. Chmurę piasku, pył piasku. Cały czas nie wiem, jak na to mówić. Mam nadzieję, że mnie nie będziecie <laughs> jakoś e, często poprawiali. Chociaż jakby ktoś napisał w komentarzu, jak mam na to mówić, no, nie obraziłbym się w każdym bądź razie. Dobra, gdzie jestem teraz? Gdzie ja trafiłem? Przed nami jest most. Most, który prawdopodobnie musimy opuścić w jakiś sposób. Może najpierw wybiorę się w tą stronę. O, chyba dokładnie w ten sposób mieliśmy to załatwić. Trzeba uważać. Powolutku. Tu są kolce, które wystają z ziemi, jak tylko na nie wejdziemy. Okej, okay. Co dalej? Z tego, co mi się wydaje, chyba w ten sposób trzeba to załatwić. Bardzo ładnie. Na górze jest dźwignia, która otwiera nam wejście do środka.
Jestem tu na dole.
Okej, super, to poczekaj tam na mnie jeszcze. Aha, czyli tędy wejdzie, prześlizgnie się ona, co było zresztą na wizji podczas zapisu gry pokazane. Musimy do niej zejść i jakoś jej pomóc dostać się na górę. Chyba dokładnie w ten sposób. Ale tak jak już niejednokrotnie to mówiłem, ona zawsze ma wszystko podane na tacy.
Dzięki.
Nic wielkiego.
A my musimy jak małpa biegać, skakać. Ale z drugiej strony bez tego nie byłoby całej zabawy. No dobra, trzeba ją zaprowadzić w to miejsce.
Jesteśmy nad Zo. Musimy przekroczyć ten most.
Przejdź tam i zrób coś.
Co teraz? Tak, właśnie to miałem zasugerować.
Jest kolejna chmura piasków czasu. I kolejna dźwignia opuszczająca owy most.
Udało ci się.
Na moście, o ile pamiętam, będzie e, niezła rozwałka również.
Dobra, chyba tędy będziemy mogli wrócić. Bo po co znowu przemieszczać się między tymi pułapkami? No właśnie, tak jak mówiłem. Tędy nie, tędy nie. Będziemy musieli pokonać jeszcze raz tylko trasę, którą już pokonywałem. O, będzie kilka sekund. Już jestem prawie na miejscu. Opsa. Jeszcze tylko przycisk. No. I teraz czas na walkę. O, Fara już na nas czeka. Nie wiem, którędy ona się tu dostała. Mniejsza o to. No właśnie, tak jak mówiłem. Ale spróbujemy załatwić to dosyć szybko. No, szybko nim się skończy. No i całkiem przyzwoicie nam poszło.
Pomóż mi!
Aj. Jeszcze raz szybko. Aj, dwóch największych zostało. A tam jeszcze jeden, mniejszy. Ej, zostaw ją. Zaraz tam zginie.
Za tobą!
Za dużo tego wszystkiego. Ona ledwo zipie. Wow! Dobra, żyjemy. Uff, udało się. Szybko się wyleczymy. No tak, walka mogłaby być dosyć trudna, gdybyśmy nie mieli power-upa. E, nazwę to ulti, gdybyśmy ulti nie mieli załadowanego. No i czas na kolejny zapis, kolejne wizje.
Oczywiście tak. Procenty w ogóle się nie ruszyły do przodu.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Tak więc przy następnym zapisie na pewno ruszą się przynajmniej o sześć siedem procent do ponad pięćdziesięciu procent. Więc będziemy już na pewno na półmetku. A w-, mianowicie można powiedzieć, że już jesteśmy na półmetku. Dobra. Kolejna dźwignia. I kolejne drzwi przed nami stoją otworem. Tak samo jak kolejna, pff, nazwijmy to wieżą, po której trzeba to się wspiąć. Na pierwszy rzut oka na szczęście nie wygląda to zbyt skomplikowanie.
To ja poczekam tu na ciebie, dobrze?
No jasne, czekaj, czekaj. Wszystko za ciebie załatwimy. Zobaczmy, do czego to służy. Do niczego. Chyba w ten sposób trzeba będzie to załatwić. Zamieniamy się teraz i hopsa, i hopsa, hopsa, hopsa. No, jeszcze raz hopsa. Voila!
Zatrzymała się. Pociągnij jeszcze raz.
No, nie bardzo mogę użyć kolejny raz tej dźwigni. Muszę wejść wyżej. A tutaj jest niemiła niespodzianka. Aj, ta kamera. No, to będzie ryzykowne, ale o ile dobrze pamiętam, chyba trzeba właśnie w ten sposób robić, czyli hops. Nie, jednak się pomyliłem. Nie zasztyletujcie mnie od razu. Tam trzeba wyskoczyć, ale żeby tam wyskoczyć, to... No, to było dobre. Wysokość nie była zbyt hmm, duża, ale wystarczyła, żeby uśmiercić nam bohatera. No dobra, w takim wypadku gdzie teraz? Czyżby na dół? No tutaj już szczerze powiem nie pamiętam, naprawdę, naprawdę tego nie pamiętam, więc może być... No nie, no ludzie. Jaja sobie ze mnie robicie? Co to za wysokość, żeby umierać?
Albo rzeczywiście może trzeba pociągnąć drugi raz tą dźwignię. Zobaczymy.
Chyba wiem, jak to działa! Spróbuj teraz pociągnąć za swoją.
No dobra, rzeczywiście trzeba było pociągnąć jeszcze raz za dźwignię.
Teraz pociągnij za dźwignię. Hu!
Dobra, ona dzięki temu gdzieś wlezie. Mam nadzieję, że dzięki temu utoruje nam drogę do dalszych części.
No i jestem. Pociągnę za dźwignię.
No to dawaj. Aha, czyli kolumna się podnosi. I teraz można spokojnie skoczyć do tyłu, o czym mówiłem wcześniej, i wyskoczyć przez mm, tą dziurę w murze. O, dokładnie. Tak, książę pozbywa się coraz to większej części swojego odzienia. Pozbędziemy się tych beczek, aby nie przeszkadzały nam, gdy będziemy biegali po ścianie.
Tu jesteś.
Dobra, tam po ścianie trzeba wbiec i złapać się dźwigni.
Trzymaj się! Pociągnę za swoją.
Czyli mamy tu efekt współpracy. Całkiem przyjemnie by się grało w tą grę, gdyby była właśnie jakaś kooperacja. To byłby bardzo ciekawy motyw wrzucony do gry. No niestety była dosyć dawno tworzona, kiedy kooperacje nie były zbyt, mm, nazwijmy to, modnymi zabiegami w grach.
Już idę!
No i dobra, ona jest już również na naszym poziomie. Tam była dziura, do której będzie musiała się wślizgnąć i otworzyć nam i otworzyć nam kolejne przejście.
Jeśli zmieścisz się pod tymi wrotami, będę pod wrażeniem.
Wiedziałem, że tam była dziura. Chciałem się tylko przekonać, czy ty wiesz.
No dobra. Mamy całkiem ciekawe miejsce, ale niestety tutaj są ptaki, z którymi będziemy musieli się szybko rozprawić. Na samym końcu tego przejścia jest zapis kuszące, ale no właśnie, cholerne ptaki. Dobra, to na pewno nie wszystkie. Gdzie kolejne? O właśnie. Ona próbuje do nich nawalać z, z łuku. To jest dobry pomysł, ale boję się, że może mnie po raz kolejny trafić. No dobra, jest zapis, ale chyba to się zawali.
Uważaj!
No dokładnie. Innymi słowy, nie ma już powrotu. Więc zapiszmy sobie teraz grę. Oczywiście tak. pięćdziesiąt procent gry za nami. Innymi słowy, właśnie dotarliśmy do półmetka.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca. Bardzo śmieszne. No dalej, otwieraj te wrota.
Nie! Naprawdę jest zepsuty!
Dobra, skoro jest zepsuty, musimy poradzić sobie.
W porządku.
O! Nie, nie dokładnie o to mi chodziło. Musimy poradzić sobie sami. Znowu skacząc jak małpa zresztą. O, złapał się na szczęście. Już bałem się, że się nie pochwyci. No i dobra, i teraz czeka nas spacer na dół. I teraz element czasowy, za którym nie przepadam. Wow! Mm.
Dobra, mój błąd. E, całkowicie zapomniałem o prawym przycisku myszki. Zapomniałem, że to nie e, <laughs> mm, Assassin's Creed, w którym to spację wystarczyło trzymać.
Jestem tutaj! Poniżej jest wielki, otwarty balkon. Chodź, pokażę ci.
Łatwo ci powiedzieć.
No właśnie, mamy tylko jedno cofnięcie czasu tylko jeszcze, więc musimy uważać i być, co najważniejsze, czujni.
Tu jestem.
Ale dobra, jest chmura piasku, ona odnowi nam
Zostań tam. Zejdę do ciebie.
wszystkie zbiorniki z piaskiem oraz doda nam całkowicie nowy. Czyli mamy siedem zbiorników, siedem możliwości powtórzenia, w razie czego gdybyśmy się pomylili, zginęli lub coś innego by się nam przydarzyło.
Wiem, gdzie jestem. Te wrota prowadzą do łaźni. Dasz radę tam dotrzeć?
Oczywiście, to pryszcz znaleźć stąd drogę do łaźni.
Dobrze, spotkamy się tam.
Dlaczego mam wrażenie, że książę nie wie, gdzie jest łaźnia?
Zaczepię po drodze jakiegoś stwora piaskowego i zapytam: przepraszam, mógłby mnie pan skierować do łaźni? Proszę. O, dziękuję. Wie pan, bywałem często w łaźni, gdy jeszcze sobie żyłem.
A, widzę, że...
Spotkamy się w łaźni. Dyryguje mną jak jakimś pomiotłem.
Widzę, że książę mm, nadal ma poczucie humoru.
Sam sobie jestem winien. Kobietom trzeba pokazywać, że to ty jesteś przywódcą stada. Od samego początku. Albo wejdą ci na głowę. Byłem zbyt uległy. Być może dlatego, że jej współczułem. No ale koniec z tym. Od tej pory będzie chodzić jak...
Tak, chodzić jak w zegarku, no nieważne. Mamy kolejny zapis. Oczywiście tak. pięćdziesiąt dwa procent rozgrywki za nami.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca. Po sznurku. Oczywiście, jak ją tylko zdołam odnaleźć.
Chodzić jak po sznurku, a nie jak w zegarku. No to nie te czasy, kiedy zegarki e, były. Ale dobrze, sądzę, że w tym miejscu się jak na razie z wami rozstanę. Komentujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że wam się to podoba. E, oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeśli wam się naprawdę podoba. Cóż, trzymajcie się i do usłyszenia w następnych odcinkach. Na razie.